Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie w Survival Games i przejdźmy sobie do pierwszej rundy. No i mamy dziesięć sekund do zaczęcia się gry, także sobie szybko polecimy. Wolę na tą skrzynię niż na tą, bo w tych często nic nie ma. Nie wiem, one są jakieś dziwne, bo są puste. No co? Kurde, no znowu pusto. Nic se nie wziąłem. Ja pierniczę, ja to mam szczęście. Albo mi się sprint nie włączy, albo coś, albo mi gościu zasłoni skrzynię, tak jak teraz, jej nie otworzę. O ludzie, normalnie moje szczęście to jest mistrzowskie. No i jakiś głupi patyk będę miał. No właśnie. Dobra, trzeba szybko skrzynię jakąś znaleźć. Gdzie są skrzynie na tej mapie? Ludzie, ja jej nie znam dalej. W ogóle. Ja słabo. No, piszę, że znalazłem sarkofag. Dobra. Diaksa schowam. Przynajmniej coś. Co to jest? Trucizna. Dobra. Nabijemy sobie poziom. Co tam? Tu sobie obok, obok głównej broni to sobie postawimy. No i mnie kurna Franca wrzuciła. No dobra, widzimy się w kolejnej rundzie. Okej, i mamy dziesięć sekund, jesteśmy na mapie Twierdza jeden. No, jak zwykle większości osób nie widać, tylko trzy osoby są widoczne. Miecz, to, nie wiem po co mi to, to i spadamy. Czy ja to w ogóle wziąłem, nie wiem. W każdym razie uciekamy stąd, gdziekolwiek. Dobra. Okej. Ukrywamy się szybko, załóż to, załóż to. Dawaj to tu i dawaj to tu. Znowu mam tej mikstury. Tyle. Tam jest gracz. O kurde. Okej, spadamy z tego miejsca. Sprawdzimy skrzynki. Tak na szybko. Pusta, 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 wiadomo. Nawet ta, co ja ją przeszukałem, pusta? Nie. O, dziękuję bardzo. Ktoś wyrzucił niepotrzebne mu itemy, a mi się przydadzą. Gratuluję, gościu.
Powinieneś wyrzucać nie na środku mapy, tylko serio gdzieś schować bardziej. Okej. Dobra, to już mamy lepszą broń. Kurde, rzucił we mnie trucizną, co za Franca. No nie i kurde. Teraz obrywam od trucizny, to przynajmniej nie od niego. Weźciu, nie bij mnie. Kurde, co to. Ty menel, no co za gościu. Niby gdzie on jest, co? Kto mnie zabił. Halo, kto mnie zabił? Seba X Pompa. Ty oszuście. Aha, są na deathmatch. A go oczywiście nie ma. Dobra, idziemy do kolejnej rundy, bo się zagapi. No i mamy dziesięć sekund do zaczęcia się gry. Jesteśmy na mapie Arabia jeden. Jest piętnaście, jest piętnaście osób. <clears throat> Wio. Dawaj, dawaj, dawaj. Cokolwiek, wszystko co się da. Pusto wszędzie. Mam nadzieję, że nie gram z tym Seba X Pompa, bo, bo oni tam tą grę już na pewno skończyli. Kurde, sam od siebie oberwałem. Tu się da gdzieś wynurzyć? Nie, nie da się. Dobra, się tam uduszę. Okej, to sobie założę na czaszkę swoją. Nie wiem, po, jak, po co mi ten kamień w ogóle. Jest czternaście osób, już dwie osoby są wyeliminowane. To super w takim razie. Przynajmniej nie będę pierwszy, który odpadnie, a i tak będę, w... a i tak w końcu odpadnę, bo za słabe rzeczy mam. Nie zdobyłem nic prawie fajnego. Nie ma tu ukrytej skrzynki czasem? Nie ma. Dobra, idziemy dalej. O nie, ktoś tu chodzi. Ła, musiałem wleźć tego kaktusa głupiego. A, nie da się wejść. Nie no, w piecach nic nie ma. Dawaj mi te arbuzy. Kurde, zeszłem sobie celownikiem.
Okej. Co my tu mamy za jaskinię? O, skrzyneczka. Nieprzegrzebana jeszcze. Przez nikogo. Niemożliwe. Ludzie, co tu się w ogóle stało? Że jej ktoś nie sprawdził. Ostrze szczęście, niezniszczalność, ostrość, odrzut. Nice. Jest dobrze. A z lewej? Jest tu coś? Cokolwiek fajnego? Te też bije po powietrzu. A, bo tu ktoś inny go atakował. Dobra, idziemy do kolejnej rundy, a ci niech się tu biją. No, kto przegra? Kto przegra? No wiadomo, że niewidzialny wygra, no bo kogo tu bić, nie? Dobra, idziemy do kolejnej rundy. No i mamy dziesięć sekund do zaczęcia gry, jesteśmy na mapie góry dwa. Tamten gościu, co w ogóle był tam niewidzialny w tamtej rundzie, to kurde nawet diamentową zbroję wyrzucił. No chyba go porąbało. Naprawdę. Tyle, wystarczy, spadamy. Ale naprawdę, no kurde, co to miało być? On sobie diamentową zbroję wyrzucił, przecież to jest najlepsza w grze. Znaczy, no najlepsza w grze w sumie. Bo chyba nawet jakbyś, nieważne jakbyś bardzo inne ulepszył, to ci to nic nie da. Dobra, chwilę, założmy sobie to na głowę. I weźmy to do ręki. Nie idź ode mnie! Kurde no! Ciekawe ile mu życia zostało. Zgiń! Spal się! Spal się, spal się, spal się. Spalił się! Hehe! Yeah, gościu padł. Co ja to zebrałem? Nie, dobra. Idziemy do ostatniej y, rundy. I mamy dziesięć sekund do zaczęcia się gry. Jesteśmy na twierdza jeden, w takiej mapie. trzy, dwa, jeden, wio. Szybko, szybko. Wiedziałem, że będzie pusta. Czemu ja crafting table otworzyłem? Ja pierniczę. Dobra, nie wiem po co mi to złoto w ogóle. Kurde, tam jest gościu w całej zbroi z mieczem. Ja pierniczę, uciekaj mi stąd. Czy uciekajmy stąd. Ja sobie poznajdowałem tych sarkofagów. Co to były za dźwięki? Ludzie.
Okej, so, no dobra, to mamy trochę dobrych rzeczy, trochę dobrego ekwipunku, dawaj mi to, trochę żarcia się przyda. Zawsze. Mm, gdzie jest jeszcze jakiś arbuz? To trzy to trochę mało. Come on. Gdzie jest arbuz? Nie ma arbuza. Mm, naprawdę zero arbuzów. Halo. Moment. Y, tu mam diament, tu mam to, to sobie załóż. Bez zbroi będę latał, albo nie, to jest lepsze. To są lepsze, mimo wszystko. Dobra, tędy sobie przejdziemy. I szybko idziemy. Jest dziewięć osób żyjących. A trzy już padły. Okej, kurde, nie przy krawędzi, bo mnie wyrzucą za mapę. Gracze. Pewnie mi jakiś przyjdzie i mnie wyrzuci, jak ja tam będę blisko. No kurde nie. Inaczej stąd nie wyjdę. Bo nie mam jak. Ty no nie wylezę stąd teraz. Chociaż czekajcie. Ty no jaja jakieś. No dawaj mi ten miecz. No kurde, nie wylezę, nie wyjdę stąd. No nie, ja miałem czym się podsadzić. A teraz jakby mi było potrzebne, to nie mam, no. Co za dziadostwo. Dobra, będziemy tu siedzieć. Poczekamy sobie, aż zabiją te, te dwie osoby jeszcze, bo i tak mało zostało. Niestety muszę tu posiedzieć. To nie moja wina. Kurde, no ja to mam szczęście. Normalnie będę na shifcie teraz całą rundę stał. Weź tam pozabijajcie. Trzech graczy. Jeszcze jedna osoba. Tylko teraz czy ja, czy ktoś.
Sprawdzam, czy się do mnie zbliża. Nie oddala się. Zabił. Czyli jestem w deathmatchu. Dożyłem do końca rundy i mam drugie miejsce. Aha, on jest niewidzialny. Nie no, fajna walka będzie. Z niewidzialną osobą i pewnie nieśmiertelną przy tym. No dobra, idziemy na niego. I tak tego nie przeżyję. No właśnie. Kurde, ja tu mam szczęście do tych kurde oszustów wszystkich. Normalnie mówię wam, masakra jakaś. Także to by było na tyle w tym materiale. Mam nadzieję, że wam się podobało i do usłyszenia w kolejnych moich jakichś odcinkach. Cześć!